Dwójka kryminalistów na emeryturze spotyka się po latach w Szanghaju, dzieją się rzeczy, koniec. Nazywam się Wiktor Tarapacki i właśnie opisałem wam fabułę gry Kane and Lynch dwa Dog's Days w wersji na komputery osobiste.
Włodzimierzu Biały, czy znaleźliśmy się w dobrej grze?
Nie wiem, Jeremiaszu Różowy, coś tu jest nie tak. Kane, Lynch, co wy właściwie robicie? We wstępie śmieję się, że fabuła w drugim Kane and Lynch nie ma znaczenia, bo w sumie z grubsza właśnie tak jest. Kane przybywa do Lyncha, który jakoś ułożył sobie życie w Chinach. Podczas jednej roboty dochodzi do pomyłki, która kończy się rozwaleniem połowy Szanghaju, wybiciem masy funkcjonariuszy, rozgromieniem triady, a później wchodzą napisy końcowe. Wydarzenia nie wydają się być połączone zbyt mocną logiką. Trzymają się głównie na mąkę i próbie wzbudzenia kontrowersji. Niemniej, czy aby na pewno historia jest tu potrzebna? Podchodziłem do tego tytułu bez znajomości pierwszej odsłony. Jak to miało miejsce przy Call of Juarez The Cartel, do wspólnego grania namówił mnie kumpel. Wybraliśmy najwyższy możliwy poziom trudności i rozpoczęliśmy przygodę. Początkowo można odnieść wrażenie, że twórcy pokpili sprawę z projektem broni. Od pukawki, które jakoś eliminują przeciwników po trzech strzałach ostrzegawczych z przyłożeniem do głowy. Niespecjalnie mocne, niespecjalnie dobre. Z czasem jednak, kiedy w fabule pojawia się armia, sprawa potęgi arsenału zaczyna trochę zanikać. Dźwięk takiego famasa wraz z jego odrzutem, czy strzelby zdejmujące wrogów jednym celnym strzałem stają się standardem, a zatem idzie jakaś większa satysfakcja z walki. Zabawnie prezentują się misje skradankowe. Widać, jak bardzo jest to oskryptowane. W jednym segmencie mijaliśmy z ziomkiem helikopter. Pierwszy odruch? Strzelamy do niego! Po kilku sekundach bohaterowie stwierdzili, że śmigłowiec chyba ich nie zauważył. Glicze są powszechne i to również takie, które miejscami blokują postęp fabularny. Ot na początku człowiek, którego goniliśmy, uznał, że ma dosyć uciekania, więc nieśmiertelny stanął i gapił się na nas w tej swojej jedynej skarpecie. Całe szczęście skrypt się doczytał, gdy uznaliśmy, że dokończymy pościg bez ściganego. Raz też nie doczytała się scenka końcowa misji, przez co na pociągu wylądował jedynie Lynch, a Kane został gdzieś w tyle. Na szczęście nie było trzeba powtarzać zbyt dużo. Wirtualna armia była chyba równie zdezorientowana co my. W każdym razie rozgrywka jest miejscami wymagająca, szczególnie biorąc pod uwagę rozmieszczenie punktów kontrolnych przed cięższymi starciami. Trzeba tu powiedzieć, że przy grze kooperacyjnej śmierć jednej z postaci równa się wczytaniu checkpointu. Może to być szczególnie uciążliwe w momentach, kiedy fabularnie nie można się podnosić. Oczywiście przez jakiś czas po rzekomym zgonie można się reanimować. Moment odejścia do świata restartu można nawet odwlec raz po raz, wciskając odpowiedni przycisk.
Na ekstremalnym poziomie nie ma miejsca na pomyłki. Niektóre segmenty powtarza się kilkadziesiąt razy. Trup ściele się gęsto i to niestety nasz trup. Plusem staje się więc oskryptowanie, które umożliwia wykucie na pamięć pewnych elementów planszy. Z kumplem doznaliśmy szoku, gdy na próbę odpaliliśmy grę na poziomie normalnym. Misję, na którą poświęciliśmy trzy godziny, przelecieliśmy w jakiś kwadrans. Skoro na poziomie ekstremalnym gra zajęła nam jakieś dwa wieczory, to postanowiłem przejść w singlu w jeden wieczór na normalu fabułę. Tradycyjnie już w rozgrywce jednoosobowej więcej głupotek wychodzi na zewnątrz. Chyba najbardziej dokuczliwym było to, że drugi gracz nie może nas podnieść, kiedy upadniemy. Zgon jest natychmiastowy. Jeszcze bardziej drażnią bugi, które przepełniają rozgrywkę. Wiele z błędów jest po prostu replikowalnych. Jak koleś z pierwszej misji, który w jednej skarpecie uznaje, że ma dosyć uciekania. Twarze postaci niezależnych to już w ogóle inna, nieco karykaturalna sprawa. Poziom normalny uświadomił mi, z jak prostą produkcją mam do czynienia. Jeżeli chcielibyście mieć jakieś wyzwanie, to zacznijcie na trudnym, bo najtrudniejszy jest niemal nie do ukończenia, a normalny okazuje się za prosty. Najniższy poziom najpewniej jest samograjem. W połowie gry zacząłem się nudzić i żałowałem, że nie mam z kim jeszcze się pośmiać nad idiotyzmem fabularnym i najpewniej niezamierzonym autokomentarzem ze strony gry. Mocno zaznacza się tu pewna arenowość plansz, gdzie wystarczy zająć jedną pozycję, wystrzelać nadciągających wrogów, a następnie pobiec do następnej areny. Zacząłem też nagminnie wykorzystywać luki w rozgrywce, jak możliwość strzelania przez ściany, czy czekanie, aż sztuczna inteligencja partnera wyeliminuje za mnie przeciwników. Przecież ten drugi tym razem jest nieśmiertelny. Jeżeli gracie sami, to bierzcie pod uwagę, że drugi Kane and Lynch to mocno przeciętna gra, która najpewniej w połowie fabuły was znudzi. Niektórych może jeszcze przyprawić o mdłości. Grafika jest paskudna. Nie chodzi nawet o rozmazanie obrazu przez różnego rodzaju filtry, ale o modele postaci i tekstury. Wszystko jest rozmazane, włosy Lyncha to jedna szmata, a miasto w tle jest płaską bitmapą. Słyszałem wiele złego o trybie poruszania się kamery. Inspirowane jakimiś nagraniami ze słabych telefonów ruchy rzeczywiście mogą niektórych przyprawić o mdłości. Obawiałem się, że i ja będę miał z tym problem, ale jakoś zapomniałem to wyłączyć w opcjach, a ostatecznie przywykłem. Gdy gra się w koopie, a kamera podczas biegania zachowuje się, jakby operator miał zaraz wywinąć fikoła, jakoś to do mnie przemawiało, chociaż zdawałem sobie sprawę z tego, że ten element został dodany najpewniej tylko po to, aby zakryć niedoskonałości graficzne. No ale to odczucia z koopu, bo w singlu miałem wrażenie niewykorzystanego potencjału. Psychopatycznemu operatorowi z Parkinsonem można by dodać jakiegoś charakteru, imię, dłonie, cokolwiek, byleby był osobą. Czasami postaci niezależne mają z nim jakieś interakcje, jednak chwycenie obiektywu to trochę za mało.
Dlaczego sądzę, że to by sprawiło, że drugi Kane and Lynch byłby lepszy? Ano z tego powodu, że moglibyśmy mówić o rozgrywce z perspektywy drugiej osoby. Fabuła dalej byłaby okropna i debilna, ale za to zostałaby ciekawie oprawiona. Niestety twórcom najwyraźniej zabrakło pomysłu na to, więc dostaliśmy trzecioosobową strzelankę z kiepską oprawą i całkiem spoko oprawą muzyczną w tle. Jeżeli już mówimy o audio, to w zależności od tego, kim gramy, dostajemy nieco inny wariant. O ile Kane podczas gry dostanie raczej normalne nutki, Lynch będzie słyszał płacz dzieci i krzyki. Szkoda tylko, że nasz psychopata nie dostał jakiegoś lepszego przedstawienia swojej niepoczytalności. Kane and Lynch dwa Dog's Day jest grą brzydką z bezsensowną fabułą o niczym i niespecjalnie wyważonym poziomem trudności. Mimo wszystko, jeżeli zdobędziecie tę grę po taniości oraz macie z kim wspólnie przejść przygodę, myślę, że spędzicie czas bardzo przyjemnie. Niekoniecznie może ciesząc się ze strzelania, ale na bank skomentowania tego, co widzicie. Jeżeli chodzi o rozgrywkę jednoosobową, odradzałbym. Produkcja obarczy was poczuciem straty cennego czasu. Gra jest też krótka i pewnie na normalu ogarniecie ją w jakieś trzy cztery godziny. Może ten czas jest lepiej poświęcić na jakiś film, hit albo memento. To dobra gra w koopie, ale o wielu tytułach można tak powiedzieć. I uważajcie na to, jak brutalna ta gra jest, aż się sama cenzuruje. A na razie trzymajcie się do następnego i cześć!